W ten wieczór Narodowego Święta Pamięci Żołnierzy Wyklętych mam honor w imieniu tych, którzy przeżyli i, i pierwszego okupanta, i drugiego, i nasz, naszą rodzim, rodzimą komunistyczną grupę, która uzurpowała sobie prawo do, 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 do rządzenia i nie pozwolili nam doczekać. Myśleli, że nie doczekamy niepodległej Polski. Stało się inaczej. Dzisiaj niewielu może świadczyć o tym, ale są jeszcze żywi przedstawiciele żołnierzy wyklętych i dzisiaj czcimy ich pamięć. Przepraszam, że tak jestem wzruszony, ale to, to dla nas wielkie święto rzeczywiście i dziękuję wszystkim biorącym udział w dzisiejszej manifestacji, bo naprawdę nie, nie spodziewałem się, że aż tak liczny udział społeczeństwa w tej uroczystości będzie odnotowany. Jak chodzi o, o tę historię, to słyszeliśmy już od przed przedmówców na ten temat parę słów. Muszę dodać, że jak chodzi o drugą konspirację, to w samych szkołach średnich było w Wielkopolsce ponad sto organizacji. Także razem to jest kilkaset, kilkaset organizacji niepodległościowych stanęło wobec władzy komunistycznej. Przeczepiono te nasze szeregi, no ale jeszcze są tacy, którzy dają świadectwo, że, że warto było walczyć o niepodległość, którą dzisiaj mamy. Dziękuję.
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!